Temat niesamowicie ważny dla wszystkich, przede wszystkim pracodawców, mianowicie rewolucja, która związana jest, szykowana rewolucja, która związana jest z uprawnieniami Państwowej Inspekcji Pracy, czyli instytucji, która zasadniczo ma uprawnienie co do tego, żeby kontrolować pracodawców, ale ma od nowego roku zyskać jeszcze jedno, które związane jest z tym, że może zamienić rodzaj umowy. Tej, która stwierdzi, że jest nieprawidłowa przy konkretnym pracowniku. Dla tych z Państwa, którzy nas wcześniej nie oglądali, dla tych z Państwa, którzy może się zupełnie tematem wcześniej nie interesowali, śpieszymy z informacją, że tak w państwie polskim od przyszłego roku ma się pojawić taka zmiana prawa, która spowoduje to, że inspektor pracy będzie mógł zamienić umowę cywilnoprawną na umowę o pracę. Rewolucja, której się boją pracodawcy i mamy trzecią wersję ustawy, dokładnie oczywiście projektu ustawy, który tą materię reguluje. Sylwia Kulczycka, partnerka zarządzająca i doradca podatkowy w firmie Alto jest z nami. Kłaniam się nisko.
Dobry wieczór, panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
Pani Sylwio, jesteśmy tutaj rozpaczliwie w potrzebie skorzystania z pani refleksji, dlatego że mamy trzecią wersję tego projektu. Tutaj nasz fantastyczny realizator Łukasz pokaże, jak to w ogóle wygląda w Polsce, co to jest trzecia wersja, bo ile można sobie wyobrazić, nie wiem, trzecią wersję bukietu czy sukni ślubnej, o tyle jak sobie wyobrazić trzecią wersję projektu ustawy, no toż takie, proszę Państwa, coś jest jak rządowy proces legislacyjny. I tutaj jest rzeczywiście zamieszczona ustawa, w której projekt został datowany na 14 listopada, więc sprawa jest stosunkowo świeża, biorąc pod uwagę to, że mamy początek tygodnia, więc co się pod koniec zeszłego tygodnia wydarzyło. I teraz pokażemy teraz inną rzecz, znaczy musi na chwilę Łukasz mi to usunąć, ale pokażemy inną rzecz taką, cóż to jest już w ogóle w tym projekcie. I to teraz możemy pokazać Państwu. Rzeczywiście 20 stron, więc nie jest to jakoś bardzo długie, ale <clears throat> jedna rzecz zauważyłem, że tutaj dalej jest, że jak się zrobi nawet tak byle jak przeszukanie treści ustawy, się napisze natychmiastowe, to niestety wyskakuje to słówko. Że ta decyzja, która jest szykowana, to dalej ci, którzy to projektują, chcą, żeby ona natychmiast była wykonana.
Dokładnie tak, panie redaktorze. Sama koncepcja tej ustawy zakłada, że decyzja inspektora będzie wywoływała bardzo szybkie skutki, to znaczy od dnia doręczenia tak naprawdę tej decyzji podmiotowi kontrolowanemu. I faktycznie jest tak, że mamy trzecią wersję ustawy, która w pewnym minimalnym stopniu adresuje niektóre postulaty przedsiębiorców. Niemniej jednak nadal pozostaje tam ta nieszczęsna natychmiastowa wykonalność, czyli ten rygor natychmiastowej wykonalności decyzji będzie oznaczał, że od daty doręczenia decyzji o przekształceniu umowy cywilnoprawnej w umowę o pracę, tak naprawdę to wszystkie skutki takie, jakie umowa o pracę przewiduje, będzie ta decyzja wywoływała. Niemniej jednak zmieniła się jedna rzecz, której może tak nie widać przy takim szybkim przeszukaniu ustawy, a mianowicie w tej trzeciej wersji przepisów przewidziano, że główny inspektor pracy w sytuacji, w której otrzyma odwołanie od decyzji inspektora pracy, będzie mógł uchylić ten rygor natychmiastowej wykonalności, jeżeli okaże się, że decyzja przyniosłaby nieodwracalne skutki dla przedsiębiorcy bądź też dla tego pracownika.
Mhm.
Natomiast co to znaczą te nieodwracalne skutki, tego jeszcze tak do końca nie wiemy.
Pani Sylwio, tutaj pomożemy, Boże, co ja mówię, pomoże nam Łukasz, bo to jest, rozumiem, ten fragment, który mówi także w postępowaniu odwoławczym główny inspektor pracy może uchylić rygor natychmiastowej wykonalności decyzji, uzna za natychmiastowe wykonanie decyzji mogłoby spowodować istotne i nieodwracalne skutki. To o to chodzi tutaj?
Tak, dokładnie to chodzi tutaj o to. A jeżeli chodzi o te nieodwracalne skutki, to oczywiście nie mamy tutaj takiej wprost jasnej i klarownej listy przypadków. Niemniej jednak w toku tego procesu legislacyjnego przedsiębiorcy zwracali uwagę, że w przypadku niektórych firm, niektórych branż taka natychmiastowa reklasyfikacja może w najgorszym scenariuszu prowadzić po prostu nawet do upadłości przedsiębiorcy. Więc jeżeli bym miała się zastanawiać, o co chodzi z tymi nieodwracalnymi skutkami, to o to.
No słusznie. No, wszyscy się właśnie boją się tego.
Dokładnie tak.
Pani Sylwio, ale proszę mi powiedzieć taką rzecz. Na razie zostawmy tą taką stronę, powiedziałbym, co to będzie konkretnie niosło. My oczywiście, drodzy widzowie, do tego absolutnie wrócimy. Tylko proszę mi powiedzieć, jak pani się wydaje, po co w ogóle ministerstwo tak uparcie się przy tych jednak takich najbardziej tych rygorystycznych kwestiach upiera? Ja rozumiem tutaj to złagodzenie lekkie, ale mimo wszystko ta ustawa jakoś się w swojej konstrukcji, mimo tego, że pracodawcy tutaj alarmują, ona się tam nie zmienia. I czy to jest, pani zdaniem, podyktowane jakąś taktyką, powiedziałbym, negocjacji z partnerami społecznymi, że my wystąpimy w ogóle, tak jak w negocjacjach czasem robi, że ja chcę dużo i stanę na czymś mniej, no to wyjdę na to, co tak chcę, ale będzie z czego schodzić. I że oni dlatego tak się przy tym upierają, bo przecież my mamy przecież sygnały, nawet naszym widzom mówiliśmy, że nawet w kancelarii premiera jest jakiś opór co do tego, żeby taką ustawę uchwalać, a ministerstwo brnie w ogóle w tą taką najbardziej restrykcyjną wersję. Czemu?
W mojej ocenie jest to związane ściśle z tym, że sama ta ustawa, a właściwie kroki w niej przewidziane, stanowią element realizacji zobowiązań Polski w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Proszę zwrócić uwagę, że ten wymóg w tym Krajowym Planie Odbudowy nie dotyczy wcale tego, że my wprowadzamy reformę PIP. On dotyczy tego, że my w sposób praktycznie natychmiastowy, szybki, efektywny zwiększamy efektywność naszego systemu emerytalnego. I jeżeli połączymy sobie te dwa wątki, to myślę, że dosyć będzie jasne, dlaczego ministerstwo dąży do tego, żeby nadać tym decyzjom rygor natychmiastowej wykonalności. Ponieważ w sposób natychmiastowy poprawi się statystyka umów o pracę, w sposób natychmiastowy wedle wyliczeń ministerstwa poprawią się wpływy do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, no, które mogą się później przełożyć na świadczenia emerytalne. Więc w mojej ocenie to jest ten wątek, który się tutaj pojawia.
Mhm.
Natomiast chyba nie do końca słuszny, bo nie uwzględniający po prostu drugiej strony, czyli tego, kto właściwie tę reklasyfikację przetrwa.
Ale to pani Sylwio, to wynikałoby z tego, że po prostu Ministerstwo Pracy jako ten podmiot zobowiązany do tego wdrożenia tej części europejskiego tam uzgodnienia, no bo tam w rządzie, tak jak w firmach, no są jednostki i te jednostki mają swoją odpowiedzialność, więc rozumiem, że Ministerstwo Pracy jako tam resort właściwy, no nie może nawet w ogóle, nie mogłoby w tej sytuacji pokazywać jakiegoś łagodnego rozwiązania, tylko musi wysłać coś takiego, co w pełni realizuje te postanowienia, ale to nie zmienia faktu, że na przykład tam na szczeblu już rządowym, tam wyższym, tam Komitet Stały Rady Ministrów, czy cała Rada Ministrów, czy też Sejm, no to mogą to po prostu obrócić do góry nogami trochę jeszcze.
Teoretycznie może się tak to dokładnie wydarzyć, tak jak pan redaktor mówi. Natomiast zwracam też uwagę, że w tej trzeciej wersji projektu, która właśnie się pojawiła, troszeczkę rozszerzono wachlarz uprawnień inspektora pracy. To znaczy ten inspektor pracy już nie tylko będzie zobowiązany do wydania decyzji administracyjnej o przekształceniu umowy cywilnoprawnej w umowę o pracę, ale pojawiły się dwie dodatkowe możliwości. Wedle swojego uznania będzie mógł zamiast wydawać tę decyzję, wydać polecenie, które ma doprowadzić do tego, że przedsiębiorca w sposób dobrowolny w ciągu 14 dni sam przekształci istniejące umowy cywilnoprawne w umowę o pracę, lub też będzie mógł po prostu wnieść powództwo o ustalenie stosunku pracy do sądu pracy.
Mhm.
W takiej sytuacji już nie będzie wydawana ta decyzja administracyjna. Mimo tego, że można to traktować jako pewnego rodzaju ukłon w stronę przedsiębiorców, nadal pozostaje to, co w tej ustawie właściwie jest najgorsze, czyli niepewność.
Mhm.
Ale pani Sylwio, to z tego, co pani mówi, to wynika mi, że za bardzo też nie będzie można w ogóle tego zmienić tam dalej, na tym szczeblu, tym już tam prac w Sejmie. Bo to jak to jest zobowiązanie, jak to ma być tak rzeczywiście takie unijne zobowiązanie wykonane, to będzie chodził minister, pani minister, czy tam ktoś tam z Ministerstwa Pracy będzie cały czas twierdził, że my musimy to zrobić.
No, na ten moment w ten sposób wygląda dialog z ministerstwem, tak? To znaczy dokładnie pojawia się tego typu argument, że my musimy to zrobić, że jest to nasze zobowiązanie w ramach KPO.
Mhm.
Proszę zwrócić uwagę, że ucichły głosy i koncepcje, które wcześniej były przedstawiane, był przez długi czas dyskutowany temat ozusowania wszystkich umów zlecenia, umów o dzieło potencjalnie. To tak naprawdę te głosy, te koncepcje zniknęły i zostały zastąpione właśnie tą reformą PIP. Więc czy są jakieś możliwości? Pewnie jeszcze są, natomiast jak najwięcej trzeba zrobić jeszcze zanim ustawa po prostu trafi do Sejmu.
Pani Sylwio, mam ogromną prośbę, ponieważ ten temat jest na tyle w ogóle ważny, że my chcemy więcej uwagi poświęcić. Ja mam jeszcze tam dwa, trzy pytania do pani. Czy pani byłaby taka dobra i została ze mną dłużej?
Oczywiście.
Wróci do mnie pani Sylwia Kulczycka, a ja poproszę jeszcze naszego realizatora Łukasza o to, żebyśmy na chwilę, proszę państwa, zobaczyli to, o czym mówimy. Mówimy, drodzy państwo, już w kolejnym odcinku BLAJER Mówi Biznes o zupełnie nowej regulacji, która ma wprowadzić w Polsce możliwość zmiany umowy o pracę, innej umowy na umowę o pracę. Coś, co zasadniczo jest taką domeną jakichś państwa stosunków prywatnych, ma się odbywać za sprawą decyzji inspektora Państwowej Inspekcji Pracy. Wracamy za chwilę do tematu. Oglądają Państwo BLAJER Mówi Biznes. Wracamy do tematu nowych uprawnień inspektorów pracy, te, które są szykowane w trzeciej wersji projektu ustawy, który zmienia zasady działania Inspekcji Pracy w Polsce. Jest z nami Sylwia Kulczycka. Pani Sylwio, bardzo dziękuję, że Pani dłużej z nami została. Jedna rzecz, która mnie jeszcze głęboko zastanawia, bo my mamy, no nie chcę, przesadzę trochę, ale przesadzę celowo.
Dziękuję również.
Prawie koniec listopada już, bo jesteśmy już w drugiej części w ogóle miesiąca, a ja tutaj jako żywo w ogóle przeczytałem i też poproszę Łukasza, żeby to pokazał. Dalej jest wpisany tutaj termin wejścia w życie tej ustawy 1 stycznia 2026. Z ciekawości w ogóle sprawdziłem, kiedy w ogóle jest 1 stycznia w przyszłym roku, kiedy Sylwester będzie tegoroczny i wychodzi to czwartek. Więc 2 stycznia teoretycznie to jest takie założenie, że inspektorzy pracy mają już zacząć wykonywać to uprawnienie?
Założenie w ustawie być może takie jest, natomiast ja osobiście uważam, że ustawa być może wejdzie w życie od 1 stycznia, natomiast rzeczywiste moce tak naprawdę przerobowe, zasoby ludzkie, zasoby techniczne Państwowa Inspekcja Pracy będzie miała zdecydowanie później.
Mhm.
To znaczy w tym momencie tak naprawdę Inspekcja Pracy nie dysponuje wedle mojej najlepszej wiedzy armią urzędników, która jest w stanie skontrolować wszystkich przedsiębiorców, którzy współpracują z podmiotami prowadzącymi jednoosobową działalność gospodarczą na przykład, nie wspominając o podmiotach, które współpracują ze zleceniobiorcami. Myślę więc, że praktyczny skutek tej ustawy będzie trochę odsunięty w czasie, natomiast można się spodziewać, że będzie to prawdopodobnie ten 2026 rok.
Ale jest tutaj, nie martwi panią jedna rzecz, że oni tu dalej utrzymali,
O mnie to wszystko martwi.
no bo oni mają działać zdalnie, ci inspektorzy. Bo tu jest właśnie, że mają mieć dostęp tak do danych tego KAS-u, Krajowej Administracji Skarbowej, danych ZUS-u, więc jak będzie taki inspektor jeszcze, no nie chcę powiedzieć przy wsparciu sztucznej inteligencji, bo pewnie sam będzie inteligentny, bo co by nie mówić, to inspektorzy pracy mają swoją tam ścieżkę też takiego dochodzenia do tego tytułu, więc oni rzeczywiście, co jak co, ale są, ich jest mało, ale oni są bardzo dobrze przygotowani do tego swojego zadania, no to czy oni nie będą mogli, że tak powiem, trochę jak trzy osoby boskie w jednej osobie być i tak naprawdę no, zlecać różnym podmiotom, takie, różnym osobom w ramach po prostu działalności inspekcji pracy jakieś czynności związane właśnie z hurtowym zebraniem danych, które dotyczą zatrudnienia w konkretnej tam grupie przedsiębiorców, czy to według jakiegoś kryterium lokalnego, czy tam jakiegoś wielkościowego i na tej podstawie po prostu podchodzić do tego zbiorczo, tak żeby to, co mówiliśmy w pierwszej części, tak rzeczywiście pokazać taki od razu dobry wynik. Ja to opieram oczywiście na jakiejś tam intuicji, ale tak kiedyś działała administracja skarbowa, że po prostu jak odbywały się kontrole, to one były tam w danej branży, po prostu nie pojedynczy przedsiębiorcy, tylko grupy firm, po to, żeby po prostu ten wynik kontroli był jak najbardziej efektywny. Więc no to tutaj jest chyba trochę ta mała liczba inspektorów może wcale nie być taka krzepiąca.
To, nad czym my się zastanawiamy, doradcy, prawnicy, to znaczy zastanawiamy się nad tym, jaki będzie tak naprawdę sposób prowadzenia tych kontroli zdalnie.
Mhm.
Bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że przy pomocy kontroli zdalnej jesteśmy w stanie zebrać podstawowe informacje, na przykład o liczbie umów zlecenia czy innych umów cywilnoprawnych. Natomiast w formie zdalnej tak naprawdę zebranie informacji na temat tego, jak wygląda każdy pojedynczy stosunek cywilnoprawny, czy on spełnia kryteria stosunku pracy, uważam, że będzie dosyć trudne.
Szczerze powiedziawszy, bym powiedziała, że tego typu działania w praktyce wymagałyby przynajmniej prowadzenia tych indywidualnych rozmów, przesłuchań samych osób zainteresowanych, tak?
Mhm.
Czyli tych osób, które są stronami tych umów. Ta koncepcja prowadzenia zdalnych kontroli, ona trochę może jest zbliżona do tego, co robi Krajowa Administracja Skarbowa czasami, natomiast w tych sprawach dotyczących ludzi jednak tam też są już po prostu przesłuchania świadków, tak, które się odbywają w zupełnie innym trybie.
Mhm.
Więc to może być pewne ułatwienie, ale trudno powiedzieć, tak, czy uda się przeprowadzić rzetelną kontrolę tylko i wyłącznie zdalnie, a może wcale nie o to chodzi, żeby były prowadzone rzetelnie.
Jasne. No, znaczy nie, to co pani mówi, to jest rzeczywiście po prostu bardzo rozsądne, no bo trochę mi się wydaje, że trudno na podstawie wpisu płaconych podatków i składek ZUS i okresu zatrudnienia ustalić, kto co robi. To już jednak wymaga jakiegoś szerszego postępowania.
Dokładnie. I jak to robi?
No właśnie. Pani Sylwio, a proszę powiedzieć jedną rzecz, bo to bardzo wiele osób niepokoi. Z tej ostatniej wersji, czy nam wynika coś krzepiącego z punktu widzenia takich skutków zmiany umowy? Bo o ile pewnie każdy potrafi się łatwo domyślić, że jak będzie stosunek pracy, to on rodzi te obowiązki pracodawcy tam w zakresie składek ZUS, obowiązków z kodeksu pracy i tam jakichś regulacji wewnętrznych u danego pracodawcy, które są przewidziane dla pracowników, to czy tutaj utrzymuje się jakieś ryzyko?
Mhm.
Jeden z naszych gości na to szeroko zwraca uwagę, że taka decyzja de facto wywołuje ogromną niepewność co do tego, jak potraktować w ogóle cały okres zatrudnienia, ten wstecz, i czy nie powoduje to jakiejś konieczności tych korek dokumentów rozliczeniowych, no takich po prostu, które by siłą rzeczy wymuszały to, że trzeba świadczenia, ale też i te składki zapłacić w wyższej wysokości niż były płacone do tej pory.
Mhm. Czy jest w tym projekcie najnowszym coś krzepiącego? No, jeżeli tak to można nazwać, możemy tak spróbować określić zmianę, która polega na tym, że wedle najnowszego projektu ustawy skutki decyzji inspektora pracy będą sięgały co najwyżej 3 lata wstecz, a nie 5 lat wstecz, jak było w poprzednich projektach ustawy. Na pewno jest to pozytywna zmiana, tak, w stosunku do tego, że wcześniej było 5 lat, teraz jest 3 lata. Natomiast nie wiem, czy nazwałabym ją mimo wszystko bardzo krzepiącą. 3 lata to i tak jest kawał czasu.
No, znaczy to jest chyba, powiedziałbym, trochę bardziej otwiera nawet drogę do tego, daje sygnał pewien, jaka tu droga zostanie przez inspektora przyjęta. Pani Sylwio, a proszę powiedzieć mi o innej rzeczy. To też jest kwestia, która jest, widzę, że szeroko dyskutowana. Czy pani zdaniem w ogóle ta ustawa by się nadawała do tego, żeby dyskutować z zatrudnieniem na B2B?
Bo dyrektor generalny Ministerstwa Pracy, pokazywaliśmy jego wpis na jednym z mediów społecznościowych, jak tłumaczył, dlaczego to trzeba wprowadzać, to użył takiego argumentu, ile osób jest pod kodem w ZUS-ie zapisanych, jeśli chodzi o umowę zlecenia. Czy tam umowa zlecenia, umowa o dzieło. Natomiast no wiemy, że ci, co mają działalność gospodarczą, no to oni umowy zlecenia dzieła nie mają, bo oni sami płacą składki za siebie.
Dokładnie.
Czy tutaj w ogóle ten inspektor miałby rzeczywiście też pole do dyskusji w tym obszarze, żeby dyskutować, że B2B to jest tak naprawdę stosunek pracy?
No, ja bym powiedziała, że chyba tego się wszyscy najbardziej boją. To znaczy, oczywiście sama reforma dotyczy wszystkich umów cywilnoprawnych, zarówno zlecenia i dzieła, jak i umów zawieranych w ramach działalności gospodarczej, czyli też B2B. Innymi słowy, ostrze ustawy jest wycelowane we wszystkie te przypadki. Faktycznie Ministerstwo Pracy zwraca uwagę dosyć często w publicznych wypowiedziach na to, że tą ustawą zamierzają między innymi walczyć właśnie z fikcyjnymi zleceniami i dziełami. Natomiast z drugiej strony pojawiają się też głosy, wypowiedzi ze strony ministerstwa, że spodziewane wpływy do budżetu z tytułu tej ustawy wyniosą nawet 2 miliardy złotych. Ja nie sądzę, szczerze powiedziawszy, że tego typu wpływy będą osiągnięte tylko i wyłącznie dzięki reklasyfikacjom tych podstawowych zleceń czy dzieł. Myślę, że duża część tak naprawdę kontroli będzie ukierunkowana właśnie na samozatrudnienie i B2B. I do tego ta ustawa jak najbardziej się formalnie nadaje, formalnie.
Znaczy, no i tak zadałem to pytanie, ale też patrząc na wpisy pana dyrektora, to pokażemy taki ostatni sprzed 7 godzin, to rzeczywiście chyba tak jest cały czas, że to jakby plan jest chyba rzeczywiście szerszy. Ja pytałem panią, pani Sylwio, to już ostatnia rzecz, o którą chciałem zapytać, o kwestię tego terminu 1 stycznia, dlatego że wyobrażam sobie, że jak ktoś bardzo się boi tej nowego przepisu jako pracodawca, a ma zatrudnienie kogoś w ramach umowy cywilnoprawnej, to tak przeważnie w Polsce stosowany jest okres jednego miesiąca wypowiedzenia. Żadnego przepisu nie wynika, ale tak jakoś z doświadczenia mówię, że ten jednomiesięczny to trochę standardowo się wpisuje, to mieliby jeszcze szansę tak naprawdę ci pracodawcy na wypowiedzenie tej umowy, tak żeby na 1 stycznia nie wejść z takim zatrudnieniem, które mogło być kwestionowane, jakby wypowiedzieli umowę do końca listopada. Straszny jakiś scenariusz tu kreślę, ale jakby się ktoś tak chciał ratować, to musi po prostu wypowiedzieć tę umowę.
No, jeżeli ktoś by się chciał w ten sposób ratować, że będzie chciał samodzielnie przed datą wejścia w życie ustawy doprowadzić do tego, że zamiast umów cywilnoprawnych pojawi się umowa o pracę, to tak naprawdę może zrobić to do końca grudnia, jeżeli uda się rozwiązać tę umowę cywilnoprawną za porozumieniem stron po prostu.
Tak, tutaj wtedy te okresy wypowiedzenia nie będą wchodziły w grę. Natomiast myślę, że to jest raczej sytuacja firm i branż, w której są pojedyncze przypadki, w których umowy zlecenia czy samozatrudnienie są stosowane. Myślę, że w przypadku firm i branż, gdzie jedna i druga forma umowy są bardzo powszechne, no jest to de facto fikcja. Nie da się tak szybko dostosować struktury kosztowej, przychodowej, marżowości, żeby dokonać tych zmian masowo w ciągu miesiąca.
Tak jest.
Takie jest moje zdanie.
Znaczy to jest w ogóle tak, że zawsze w Polsce musi, jeśli chodzi o strefę w ogóle prowadzenia działalności gospodarczej, zawsze pojawić się taka regulacja, która po prostu wprowadza niepewność, jest nieuchwalona. Czekamy po prostu do tego. A w przeszłości to były zmiany podatkowe, które były uchwalane po prostu do końca listopada i nie wiedzieliśmy, co tam się ma wydarzyć. Teraz jest to gigantyczna zmiana, która dotyczy stosunków zatrudnienia. Niby tam się wiele zmienia, ale też pewne rzeczy się nie zmieniają. Natomiast my do tematu na pewno wrócimy. Pani Sylwia Kulczycka, partnerka zarządzająca i doradczyni podatkowa w firmie Alto nam pomagała. Bardzo dziękuję za dłuższe spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję również.